Cześć i czołem, dzień dobry, z tej strony Łukasz Lamża i oto pięć problemów z omawianą dzisiaj żywiołowo na całym świecie nową szczepionką przeciwko COVID dziewiętnaście, tak zwaną szczepionką na koronawirusa. Kto z Was jest zainteresowany pełnym wyjaśnieniem, także moimi źródłami, zachęcam do obejrzenia pełnej, długiej wersji, pełnej analizy, a tutaj mamy tylko szybciutkie przybliżenie, w czym rzecz. W dużym skrócie opieram się tylko i wyłącznie na opublikowanych źródłach naukowych i na opisach badań klinicznych samych autorów tej szczepionki. No więc po kolei. Numer jeden. Testowane są nowe technologie. Brzmi to na pierwszy rzut oka dobrze. W czym problem? Na tej ilustracji, pochodzącej z jednego z takich solidnych artykułów na temat szczepionek przeciwko koronawirusowi, różnymi barwami zaznaczone są różne typy szczepionek. Szczepionka to nie jest jeden wynalazek, to jest kilka, kilkanaście nawet różnych wynalazków. W tym, że samym artykule zwrócona jest uwaga na to, że niektóre z nich są to metody eksperymentalne, które nigdy wcześniej nie były jeszcze stosowane na szeroką skalę przy produkowaniu szczepionek. I jedną z takich metod jest właśnie metoda tworzenia tak zwanych szczepionek R N A. Na czym ona polega? No o tym opowiadam między innymi w pełnej wersji tego filmu. Rzecz w tym, że nasz, nasz obecny czempion, nasza słynna na cały świat szczepionka Pfizera, jest to właśnie typ szczepionki R N A. Jest to oczywiście technologia obiecująca, interesująca, rozwijana na całym świecie, ale nie jest to coś takiego jak te wszystkie szczepionki, które znamy od dekad. Punkt dwa. Drugi problem polega na tym, że konkretnego typu szczepionki, a mianowicie szczepionki domięśniowe, prawdopodobnie nie będą dawały odporności w górnych drogach oddechowych. Kiedy naturalnie przejdzie się COVID dziewiętnaście, uzyskuje się odporność zarówno w dolnych, jak i w górnych drogach oddechowych. Tymczasem szczepionki domięśniowe z samej swojej natury, szczepionki przeciwko kowidowii, nie dają odporności w górnych drogach oddechowych. Może to prowadzić do sytuacji, w której osoba taka nie będzie miała objawów w płucach, ale wciąż może mieć wirusa w nosie, w gardle i w czasie kichania, w czasie kaszlenia zarażać. Warto w każdym razie o tym pamiętać. Trzeci fundamentalny problem i czwarty jednocześnie związane są ze skalą czasową, która jest po prostu nietypowa. Tradycyjny rozwój szczepionki to piętnaście lat lub dłużej. Nawet po odjęciu czasu na wstępne badania, na późniejsze akcje z dopuszczeniem tego, same tak zwane badania kliniczne, czyli kluczowa część wszystkich badań medycznych, cokolwiek ma zostać legalnie dopuszczone do użytku w cywilizowanym kraju, musi przejść przez badania kliniczne, które trwają zwykle pięć do siedmiu lat.
Dla porównania niedawna szczepionka przeciwko eboli, uznawana za jedną z najszybciej dotychczas przygotowanych szczepionek, miała badania kliniczne trwające cztery pięć lat. W naszym przypadku stosowana jest specjalna, szybka metoda, na której kolejne etapy badań klinicznych nakładają się na siebie. Jak to wygląda w praktyce? No, przyjrzyjmy się może temu, jak wygląda kalendarium przygotowywania tej naszej y, konkretnej szczepionki przeciwko y, koronawirusowi. To jest tak zwana szczepionka B N T sto sześćdziesiąt dwa firm Pfizer BioNTech. Faza pierwsza tych badań rozpoczęła się na początku maja i co ciekawe, formalnie trwa do dziś. Jak czytamy w dokumentach online, zbieranie danych ma się skończyć trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a sama próba kliniczna jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W zwykłych okolicznościach dopiero wtedy, mniej więcej no, w połowie przyszłego roku, moglibyśmy zacząć próby drugie i fazę trzecią. Najważniejszą fazę, kiedy to badamy bezpieczeństwo szczepionki z udziałem dziesięciu tysięcy osób. W tym przypadku jednak znalazłem w dokumentach, że faza ta rozpoczęła się już dwudziestego siódmego lipca i również trwa obecnie. Z tym się wiążą dwa problemy. Po pierwsze, sami autorzy tych szczepionek, sami ich twórcy nie mają czasu, żeby to, czego by się dowiedzieli w fazie pierwszej, zastosować przed rozpoczęciem fazy trzeciej. Przykładowo duży artykuł na temat tego, jakie są skutki uboczne tej szczepionki. Zostawiam Wam to tutaj do obejrzenia i tutaj no, wykres, który omawiam troszeczkę dokładniej na długim filmie, jak wygląda odporność uzyskana w ramach tej szczepionki. Na zbadanie tego był wyłącznie mniej więcej miesiąc, co w praktyce oznacza, że nie było czasu na przemyślenie wyników fazy pierwszej przed skonstruowaniem fazy trzeciej. Drugi problem polega na tym, że społeczność naukowa niezwiązana z produkowaniem tej szczepionki nie ma czasu się wypowiedzieć. Pojedyncze wypowiedzi na temat tych szczepionek, które można znaleźć w prasie naukowej, na przykład w czasopiśmie Nature, są ostrożne, żeby nie powiedzieć sceptyczne. Chociaż dwa dni temu firma Pfizer ogłosiła, że skuteczność tej szczepionki wynosi dziewięćdziesiąt procent lub więcej, jeszcze tego samego dnia w czasopiśmie Nature eksperci zapytani przez przedstawicieli tego czasopisma mówili, że być może osiągnięty zostanie poziom pięćdziesiąt procent lub więcej, ale nie można tego powiedzieć, dopóki nie mamy do dyspozycji pełni badań. Nie wiadomo także, czy szczepionka ta będzie równie skuteczna u osób starszych. Warto dodać, że w dwóch jedynych dotychczas opublikowanych badaniach naukowych przedstawiających wyniki badań tej szczepionki zauważono, że skuteczność jej u osób starszych rzeczywiście jest mniejsza. Po drugie, o czym warto pamiętać, w żadnym z tych badań klinicznych, włącznie z trwającą wciąż fazą trzecią, nie są badane w ogóle osoby w wieku do szesnastu lat.
Zwykle robi się to później, po fazie pierwszej, po fazie drugiej, kiedy miną dwa trzy lata i wtedy można bezpiecznie testować szczepionkę u jedno, dwu, trzy, cztero, pięcio i tak dalej latków. Obecnie nie jest to na razie przewidywane. Tymczasem pojawia się problem piąty. Firma Pfizer już ogłosiła sukces. Co więcej, media światowe donoszą o tym. Oto News B B C, że jest to przełomowa szczepionka oferująca dziewięćdziesięcioprocentową skuteczność. Kiedy czytać tego typu newsy, bardzo często brzmią one raczej na sposób reklamowy niż na sposób informacyjny. Cytowane jest obwieszczenie prasowe Pfizera. Dlaczego? No dlatego, że firma ta nie przedstawiła nam jeszcze wyników badań klinicznych. Tych wyników po prostu jeszcze nie ma. Tymczasem Brytyjczycy już zaczynają przymierzać się do zamówienia dziesięciu milionów dawek w tym roku, trzydziestu milionów dawek w roku następnym. Hiszpanie, jak znalazłem, dziesięć milionów być może jeszcze w tym roku. Nasz premier ogłasza, że i do nas być może jak najszybciej będą zamawiane szczepionki firmy Pfizer. Przypomnijmy tymczasem, i warto ten obrazek zapamiętać, że formalnie, tak jak zostało to zgłoszone do międzynarodowych agencji monitorujących badania kliniczne, pierwsza fundamentalna faza badań klinicznych nad tą szczepionką zostanie ukończona dopiero trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Podsumowując i wracając do mojej małej trójwymiarowej zabaweczki, szczepionki są bezpieczną i bardzo skuteczną metodą przeciwdziałania chorobom zakaźnym. Są wspaniałym narzędziem w walce z chorobami zakaźnymi. Jednak ich obecna skuteczność i to, jak bardzo są one bezpieczne, wynika głównie z tego i przede wszystkim z tego, że są one rozwijane nie w skali miesięcy, lecz w skali lat, a nawet dziesięcioleci. Szczepionki takie, które podawane są dzisiejszym dzieciom, bywa, że rozwijane są stale i bezustannie od lat czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Nigdy nie było jeszcze, aby w takim tempie rozwinąć szczepionkę. To tyle z mojej strony. Patrzmy na ręce naukowcom, patrzmy na ręce producentom, patrzmy również na ręce politykom. Niewykluczone, że w najbliższych miesiącach i latach okaże się, że stopniowo będziemy uzyskiwać coraz lepsze informacje na temat tej szczepionki i okaże się ona bezpieczna. Nie zmienia to jednak faktu, że wszystkie zastrzeżenia, które Wam przed chwilą przedstawiłem, były publikowane w poważnych miejscach przez poważnych naukowców i po prostu warto się z nimi zapoznać. Jeżeli nie ma powodów do niepokoju, to dobrze by było, żeby ktoś nam właśnie tego typu wątpliwości rozwiał. Ja dziękuję, kłaniam Wam się nisko, pozdrawiam Was serdecznie, a zwłaszcza moją wspaniałą ekipę na Patronite, dzięki której nagranie tego typu filmów w ogóle jest możliwe. Dzięki wielkie i pozdrawiam Was serdecznie.